Siemaneczko widzowie, z tej strony Alfa i to kolejny odcinek na tym kanale z Kangurka Kao. Generalnie w ostatnich odcinkach Kao poleciał w kosmos. Jednakże raczej mu się nie spodobało, więc powrócił na ziemię. A przynajmniej tak wnioskuję po ikonce kolejnego poziomu. Ciekawe, jakie zagrożenia tym razem czyhają na życie naszego biednego kangurka. Jeśli ty, widzu, jesteś również ciekawy, to musisz zrobić jedyną słuszną rzecz, a nawet kilka rzeczy. A mianowicie chodzi mi o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie kanału oraz napisanie komentarzu. Moment. W końcu! Zaczęła mi się ikonka subskrybuj. Zaczynamy! Nie! Demonetyzacja! Demonetyzacja! Nie! Muszę uciec. Muszę uciec. Czemu trafiłem z kosmosu na wyspę? I to akurat z takim przeciwnikiem. No nie ma co, muszę uciekać od tej monetyzacji. Ale w ogóle ciekawi mnie, jak z kosmosu tutaj się dostałem. To dobra zagadka de facto. W ogóle sobie wyobrażacie, że właśnie zrobiliśmy kolejną dziwną rzecz na tym kanale. Ten kangur był wszędzie. Sterujemy kangurem, który był wszędzie. W lesie, w Antarktyce, w Egipcie, może w Meksyku, może nawet w Rzymie, w kosmosie teraz. To teraz jesteśmy na Hawajach jakichś. Myślałem, że spadnę. Ja bym nie tylko postawił taktyczną flagę. O kurde, ślizgawka. To tutaj nawet. Musimy omijać te kulki. Tak, szycie. Uwielbiam dodatkowe szycia.
Udało się. Jakbym teraz kusił. Daję tutaj sobie flakę i idziemy po serce. Nie! Bonusowy level, dobrze. Dobra. Gdzie my jesteśmy? O! Diabeł tasmański, najgorzej. Dobra, nie chce mi się tego robić. Już wiem, gdzie iść nawet. Okej, tu pulsa jeszcze nie ma. W dobrym momencie się ulotniłem. W ogóle skąd jest tutaj ten taśmociąg? Czemu ta gra przynajmniej nie może udawać, że ma jakieś prawa fizyki? Ale w sumie to nie jest pierwszy, raz, kiedy ta gra kpi sobie z jakichkolwiek praw. Dobrze, kolejny poziom. Z jednym życiem w zapasie. Za chwilę będzie z kolejnym. Dobrze nam idzie. 3 życia. Które jedno już prawie straciliśmy. Jak dawno tego nie było. Tylko dziu! Kto nie skacze, ten statuskiem.
W ogóle widzowie, jak to nagrywam, to jest okres wyborów dalej. To mnie ciekawi, co uważacie, iż czołowi politycy nawiązują do freak fightów i biorą za pewnik tacy niektórzy, których imion nie chcę wymieniać, to są, uznają za pewnik słowa Jacka Murańskiego. Jak to usłyszałem, to już wiedziałem, że te wybory jednak będą najlepsze. Oczywiście w kwestii memów. Bo jeśli chodzi o kwestię Bałaki, to już debata w Końskich pokazała, że nie ma na co liczyć. Mam nadzieję, że młode pokolenia będą się uczyć o tych wyborach. Bo to, co się dzieje w tym roku, to hit. Karol Nawrocki. Były Kipol. O kurde. Który nie może powstrzymać się od nałogu nikotynowego. Plus ma dobre stosunki z panem Jerzy z TPS-u. Z drugiej strony mamy sztab Trzaskowskiego, który w sumie bardziej go sabotuje niż mu pomaga. To po prostu jest hit. Wyobrażacie sobie konferencję Fame MMA z czołowymi politykami? To dopiero był... Coś czuję, że wtedy freak fighty by ożyły. Nie, ale nie tak jak mój Nie! Kao! Generalnie ja już widzę tą walkę, tą kartę walk widzę. Walka wieczoru Trzaskowski i Nawrocki. W co-main evencie Tusk z Kaczyńskim. Zastanawiam się, kto byłby dobrym rywalem dla takiego Korwina Mikke.
Generalnie w głowie mam dobre rzeczy co do tego. Coś czuję, że Fame mógłby się nawet odkuć z długów, gdy zrobili taką galę. Bo chyba kojarzę jeszcze Clout MMA, o ile mnie pamięć nie myli. Już jednego polityka chciało zaciągnąć. Nie jestem pewien, czy to nie był Stonoga. Ale z drugiej strony nie jestem pewien, czy Stonoga to w ogóle polityk. Bo generalnie ja wam powiem, że do tego, że zacząłem śledzić ten świat tylko ze względu na wybory. I memy z nimi związane. A tak to jestem żółtoczopem, jeśli chodzi o politykę. Generalnie jestem człowiekiem, który nie lubi kłamstw. A polityka je oferuje na każdym kroku. Ale same wybory uznaję za fajne wydarzenie. Oczywiście tylko w kwestii memów. Bo jak już mówiłem, dla mnie to, co się dzieje obecnie, to żart. Szczególnie, że nie mamy nawet dobrego kandydata. A wy widzowie na kogo będziecie głosować? Albo nie, inaczej, na kogo zagłosujecie w tych wyborach? Bo ja jeszcze się zastanawiam. Bo jutrze druga tura. A potem wszystko się okaże. Los tego... Zobaczymy, kto może odmienić los tego państwa. Na korcze czy na dno? O Jezu! Jezu! Na co ja się pisałem? Teraz muszę się skupić trochę. I muszę poszukać wyjścia. Muszę poszukać portalu do innego levela. Z dobrych wieści mamy życie. Ze złych nie wiem, gdzie jest portal.
Tak! Nie wiem, gdzie był portal, ale znaleźliśmy go. Jej! Kolejny powinien być tutaj. Nie? Ty, to gdzie jest wyjście z tego poziomu? What? Ty, co się dzieje? Tego wcześniej tutaj nie było. Chyba że trafiliśmy gdzie indziej, przypadkowo. Ze złych wieści nie mam już flag. Szlak. Wykrakałem. A jeszcze a propos wyborów i freak fightów. To wyobrażaliście sobie scenariusz, gdzie Nitrozyniak jest w telewizji i wyciąga starą aferę z Murańskim? Albo że telewizja zareklamuje skrzynki? Czegoś takiego to w Pingo nie było. Zobaczycie. Następnym razem będą kolejni, zgłoszą się jacyś kolejni trolle. Ja bym personalnie widział Sylwestra Wardęgę jako kandydata. A. Coś mi się też kojarzy, że chyba Friz miał... Chyba, jak było tej ekipy kiedyś, to coś mi się kojarzy, że Friz też coś mówił o wyborach. Ale nie pamiętam dokładnie. Ale wyobrażacie sobie? Prezydenta Friza? Chyba Abstra robili kiedyś parodię tego. Chociaż znowu nie pamiętam. Ale to tylko pokazuje, że niektórzy to umieją przewidywać przyszłość. Dobra, a teraz się trzeba skupić na kankurze. O, teraz to mi się udało. Ładnie.
Okej, teraz tylko żeby nie skusić. Udało się! Jej! Dobra, z reguły teraz będzie poziom z wyścigiem. I widzę krokodyla. Wiecie, co to oznacza? Wykorzystaliśmy lotnię. Wykorzystaliśmy snowboarda. Wykorzystaliśmy motorówkę. A nawet jakiś statek kosmiczny. To teraz nie ma co. Trzeba użyć żywego zwierzęcia. Kangur będzie ujeżdżał krokodyla. Nie mogę się tego doczekać. No poważnie. Wszędzie muszą ich wplatać. Ło! Nie no, spokojnie. Okej, na spokojnie. Szlak. Dobra, musimy wyczuć moment. Będziemy musieli wyczuć moment. Ha! Uciekliśmy mu. Nie! Szlak. Zetwu robię. Dobra, wróciłem widzowie. Muszę rozchodzić stres. Stres muszę rozejść. Dobra, rura. Dobra, mniej więcej. Dobra, już pobiłem swoją życiówkę. A przynajmniej teraz. Okej. Na razie podejrzanie dobrze nam idzie. A to jest podejrzane w moim przypadku. Okej! Łobosiu! Łobosiu! Dobra, ja driftować nie umiem na tym.
Nie! Udało się! Taktyczna flaka. Za trzecim razem. Ha! Kto jest świetny? Na pewno nie ja. Czemu go tutaj dali? What? Myślałem, że mnie jeszcze walnie tak fajnie. Dobra widzowie. Dzisiejszy odcinek mogę uznać za udany. Straciłem tylko 3 lub 4 życia. To jak na moje standardy dosyć mało. A tak na serio. Z tego co widzę, jesteśmy już praktycznie na końcu przygody. A wnioskuję to, pozostały nam ostatnie 3 poziomy. Więc widzimy się w następnym odcinku, widzowie, bo to koniec. Jeśli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie komentarz. Ja jestem Alfa, a to był Kangurek Kao. Cześć, na razie, pa!